W sercu Holandii, wśród zielonych pól Almere, spotkali się ludzie, którzy każdego dnia budują nie tylko domy, ale i własną przyszłość. To Piknik Firm Budowlanych, wydarzenie, które łączy, inspiruje i pokazuje, że polska przedsiębiorczość ma się bardzo dobrze. Pan Adam przyjechał do Holandii w dwa tysiące pierwszym roku. Początki były ciężkie, ale cztery lata później założył swoją firmę budowlaną. Dziś ma stałych klientów i realizuje różne projekty budowlane. Dla niego budownictwo to nie tylko zawód, ale misja.
Na początku bardziej mniejsze prace malarskie, tak, wykończeniowe, i, i, ale szybko ogarnąłem tą technologię holenderską i, i zacząłem projekty brać jako wykonawca. Moja firma zajmuje się przede wszystkim budowaniem domów jednorodzinnych z prefabrykatów betonowych, ale również projekty deweloperskie, szeregowce, obiekty komercyjne, praktycznie wszystko, w, jeżeli chodzi o nowe budownictwa. Jesteśmy firmą, która jako jedyna w Rijswijku i jedna z piętnastu w Hadze ma certyfikat Bouwgarant. Jest to certyfikat, który gwarantuje naszym klientom bezpieczeństwo wykończenia ich projektu dopięcia na ostatni guzik. Na pewno dalej robić to, co robię, mieć przede wszystkim zadowolonych klientów, dostarczać fajne produkty. Chciałbym, żeby moja firma naprawdę pod każdym względem, każda dziedzina w naszej firmie była do, doprowadzona do perfekcyjności i, i żeby każdy klient był zadowolony.
Pani Barbara prowadzi firmę meblarską od dwa tysiące dziesiątego roku. Zaczynali od mebli dla Polaków. Dziś robią kuchnie i zabudowy dla Holendrów i nie tylko. Dla ich firmy liczy się jakość i zaufanie.
Zaczynaliśmy dwanaście lat temu na małym sklepiku w dzielnicy typowo polskiej na terenie Rotterdamu z bardzo małą produkcją. Na dzień dzisiejszy jesteśmy na trzy razy, trzy razy tak dużym obiekcie w Rotterdamie z własnym showroomem, z własną produkcją, z własnym zapleczem i zatrudniamy około piętnastu pracowników. Głównie jakość, wysoka jakość produktów, ale też z tytułu, że jesteśmy polską firmą, obsługa w języku polskim, ich w języku ojczystym. Dużą popularnością cieszą się fronty z, wykonane z forniru, głównie w odcieniu orzecha i blaty z kamienia, Taj Mahal, kwarcyty, granity i neolity. Zapraszamy osoby, które patrzą głównie na jakość materiałów, a nie na cenę, bo jakość jest dla nas dużo bardziej ważniejsza. Osoby, które chcą, żeby obsługa była w ich języku ojczystym, żeby nie było żadnych domówień i którzy patrzą na długoterminowe rozwiązania.
To właśnie z myślą o polskich przedsiębiorcach powstał Piknik Firm Budowlanych w Almere, zorganizowany przez Buduj kropka N L i e faktura kropka N L.
Po kilku latach wróciłem do projektu Buduj kropka N L, który polega na tym, żeby zrzeszyć jak najwięcej polskich firm, które działają w branży budowlanej w Holandii. Chcieliśmy, żeby na dzisiejszej imprezie były firmy, które się znają, więc o, o firmy, które się polecały i żeby to były osoby, które mają ochotę y, y, współdziałać, y, rozwijać razem biznesy, a niekoniecznie ro-, nie robiliśmy żadnych płatnych reklam, nie, nie rozszerzaliśmy tego po prostu, że tak powiem, poszliśmy na jakość, a nie na ilość. I to jest właśnie coś, co było dla mnie clue tej imprezy, żebyśmy zrobili fajne podwaliny pod nasze kolejne projekty, które już nas czekają niedługo. E, dzisiaj z, w cieniu chowa się ponad sto firm, bo niestety, raczej niestety, trafiliśmy na piękną pogodę, ale każdy gdzie może szuka cienia i po prostu chowa się pod każdym namiotem, jak jest możliwe. Moje oczekiwanie jest takie, żeby osoby, które tutaj przyszły na to wydarzenie, e, poznały jak najwięcej firm i zobaczyły, że faktycznie można ze sobą współpracować i zobaczyły potencjał, jaki mamy, bo jak dużo jest firm, które mogą ze sobą współpracować i jak szeroko dotyk-, dotykamy branży budowlanej. Ja mam też fajne spostrzeżenie, jeżeli chodzi o te kilka lat, kiedy prowadziłem Buduj kropka N L pięć lat temu, przed kowidem, kiedy robiliśmy dwa fora budowlane. Widzę, jak wielki postęp zrobiliśmy w tym momencie. Ile firm, z którymi nawet, które są obecne dzisiaj na pikniku, które były wtedy małymi, rozwi-, dopiero rozwijającymi się firmami, w tym momencie są firmami, które naprawdę i zatrudniają, e, wiele, wiele osób i mają naprawdę ogromne projekty, obroty i tak dalej. Więc, e, to się mega rozwinęło. Więc ta ilość firm jest zbliżona, ale jakość tych firm poprawiła się diametralnie. E, wydaje mi się, że podejście się do nas zmieniło, bo jeżeli nasza jakość, dostarczanie usług i produktów, które dostarczamy teraz, jest o wiele lepsze niż było kiedyś, no to na pewno, e, też mamy coraz większy odbiór i też zauważyłem, że traktują nas na równi coraz bardziej jako, jako partnerów.
eFaktura kropka N L to jest e, aplikacja do prowadzenia księgowości, do prowadzenia administracji za granicą dla Polaków w Holandii, w Belgii i w Niemczech. Jako e-faktura istniejemy na rynku od ośmiu lat, tutaj w Holandii, potem e, wdrażaliśmy inne rynki i mamy w tym momencie dwadzieścia osiem tysięcy przedsiębiorców zarejestrowanych, korzystających z eFaktura kropka N L. Najwięcej naszych użytkowników to są rzeczywiście firmy budowlane, firmy jednoosobowe tutaj działające na terenie Holandii i Belgii. Branża budowlana jest tutaj jakby największa. Wiemy z danych K V K, czyli Holenderskiej Izby Handlowej, że jest w Holandii około trzydziestu pięciu tysięcy polskich firm zarejestrowanych tutaj w Holandii. To jest bardzo dużo i stwierdziliśmy, że oni potrzebują się zjednoczyć. Potrzebujemy właśnie takich miejsc jak, to, jak ten piknik, żeby razem poznać swoje branże, poznać swoje usługi, żeby razem pracować i pokazywać tutaj na tym rynku, co, na, co potrafimy, bo Polacy mają ogromną ilość dobrych fachowców. Polski przedsiębiorca w Holandii po pierwsze powinien mieć bardzo dobre biuro księgowe, które go poprowadzi przez to, przez te wszystkie prawa i administracyjny chaos, który którego on nie zna, bo jest dla niego nowy. Uważam też, że powinni automatyzować procesy, czyli na przykład wystawianie faktur czy ofert, czy prowadzenie na przykład godzinówki i kilometrówki. Nie ma po co używać Worda czy Excela, bo to kosztuje za dużo czasu, a niech się zajmą tą pracą, w której oni są bardzo dobrzy, czyli automatyzacja procesów, optymalizacja pracy, to na czym się nie znamy, oddajemy albo wybieramy sobie do tego program, a skupiamy się na tym, co umiemy.
Tutaj liczyła się wspólnota. Każdy mógł coś zyskać, kontakt, wiedzę, a nawet nagrodę w loterii. Ale największą wygraną była energia, która zostaje na długo.
Ja od dwudziestu lat w Holandii organizuję różne wydarzenia motywacyjne, biznesowe, e, chociażby nawet kiedyś wybory Polaka Roku i uważam, że każde takie wydarzenie, gdzie my się jednoczymy, gdzie my pokazujemy, w czym jesteśmy dobrzy, że potrafimy ze sobą współgrać, e, poprawia nam reputację i obala stereotypy, które kiedyś były o Polakach i ja uważam, że takie momenty są naprawdę bardzo wartościowe i że tylko pokazujemy, że umiemy.
Zapraszam do śledzenia naszego projektu Buduj kropka N L, naszej strony YouTube'owej. Będziemy teraz, ja wróciłem, więc wracamy do różnego rodzaju interakcji, eventów, tworzymy dalej grupę budowlaną, poszerzamy tą naszą polską społeczność i jedną rzecz chciałem zauważyć, bo też zauważyłem takie różne komentarze na temat, że Polacy, Polacy, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że my jako polskie firmy jesteśmy otwarci na wszystkich i nasi klienci i firmy, z którymi współpracujemy, to jest w większości firmy międzynarodowe i inne, czyli holenderskie i nie tylko. To, że jesteśmy tutaj jako Polacy, to jest tylko dlatego, żeby po prostu poczuć naszą polską siłę i powspierać się na, nawzajem.
Polski duch przedsiębiorczości w Holandii ma się świetnie. Dzięki takim wydarzeniom jak ten piknik rośnie w siłę. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach P P T V.